Siema, jestem Birut, to jest ostatni odcinek tego sezonu Manchesterem City. Yy, I w następnym sezonie będziemy już oczywiście w F E L League One, czyli w trzeciej lidze angielskiej, a w tym odcinku po prostu sobie dokończymy ten sezon, ogarniemy statystyki, tak jak mówiłem to w poprzednim odcinku, no i tyle. Tak naprawdę to jest formalność dokończenia tego sezonu, bo każdy wie, że byliśmy tutaj najlepsi i każdy się tego spodziewał. Mamy tylko Tobiego Browna, ale mamy w sumie też dwóch bramkarzy ze szkółki. Jeden jest ten jeszcze Bazunu, on też jest solidny, więc... Więc ten Brown trochę mu współczuję, zresztą jak reszcie. O, i ten zawodnik jest fajny. Szkoda, że siedemnaście lat. Kurde, mamy strasznie dużo tych bramkarzy. Ja będę ich sprzedawać, wydaje mi się, bo zobaczcie, mamy trzech bramkarzy ze szkółki. Tu jest już czwarty. I tak naprawdę oni są wszyscy identyczni, mają podobne overale, podobne potencjały mają, bo wszyscy mają dziewięćdziesiąt cztery około. Więc no za dużo tych bramkarzy mamy. Ale to sobie po, po, połowy pożyczamy, posprzedajemy ich potem. To nie jest problem. I też pamiętajcie, że mamy jeszcze... <laughs> Zobaczcie, ile tych bramkarzy jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mamy ośmiu bramkarzy. Także no... Słabiutko w sumie. Znaczy no... Lepiej tak niż nie mieć w ogóle, nie? Ale... Nie wiem, no... To tego sprzedamy. Zostawimy sobie... Tego wypożyczymy. Tego wypożyczymy. Zostawimy sobie Bazunu i Harta. I jak coś się stanie, jeżeli będą mieli kontuzję, to po prostu Drummond wróci sobie. No i tyle. Dobra. O, na przykład y, kilku jeszcze zawodników też weźmiemy sobie do składu, kilku sprzedamy, y, a kilku zwolnimy po prostu tych najlepszych, co są na wypożyczeniu. Żeby było realistycznie, no bo wiecie, no. Czy taki Angelino przejdzie do czwartej ligi angielskiej? No dobra, trzeciej? No nie przejdzie, bo jest, bo ma dobry sezon w Lipsku teraz w rzeczywistości, więc... Więc nie przejdzie. Szybki trening. O, i podskoczył overall Drummondowi. Możecie napisać w komentarzach w ogóle yy, jakieś propozycje transferowe i którą serię wolicie? Detroit czy, czy karierkę? Bo mi szczerze chyba lepiej gra się w Detroit, ale to dlatego po prostu, że w FIFA gram mega dużo i no cokolwiek bym nie zrobił, ta gra nie będzie tak wciągająca jak, jak wiecie, jak nowe gry, w które gram. Jeszcze z taką mega fajną fabułą, nie? Takie fabularne, więc no. Ale generalnie seria z FIFA też, jest, też mi się podoba. Czy my nie mieliśmy żadnego skrzydłowego na, na w sensie zmiennika? Teraz będziemy mieli Aleksandra, także git.
Zresztą mówiłem w jednym z odcinków, że ci młodzi będą naprawdę nam dużo dawać, bo jak trafimy dobrego młodziaka, to on będzie po prostu idealnym zawodnikiem na ławkę. Tak samo, no, tak jak tu pokazuję właśnie, jak yy, wzięliśmy sobie tego z, ze szkółki Bakera, jest, będzie drugim obrońcą, jak Zabaleta odejdzie, czyli w następnym sezonie. Aleksander też będzie super rezerwowym. E, bramkarzy mieliśmy kilku dobrych. Także tak naprawdę ta szkółka nam dużo daje. Pełno rezerwowych mamy. Dobra, Macy schodzisz, bo jesteś słaby. Nawet na tą ławkę tak nie patrzę w sumie, kto na niej siedzi. Chcę skończyć ten sezon szybciutko, żeby, żeby zagrać już tutaj następny. To z jakimś wyzwaniem większym, jakkolwiek w ogóle to można nazwać wyzwaniem, ale na pewno będzie ciężej niż w czwartej lidze. No i Tony z dwoma brameczkami, także jeszcze bardziej odskakuje, odskakuje innym zawodnikom. Sześć bramek przewagi. <clears throat> No i super. O, mamy pierwszą ofertę wypożyczenia od Kazimpsasa. Jakiś zespół turecki. Kazimpasa. O, chyba dobrze przeczytałem nawet. Niech sobie odejdzie, bo i tak nie będzie grać. Ale zmęczeni. Szybka rotacja. Aleksander, wchodzisz, będziesz miał debiut. Um, tak. Nie mamy jakiegoś młodego tutaj? Nie mamy chyba. Dobra. Tutaj sobie tak zagrają. Albo zrobimy to jeszcze inaczej. Baker, który może grać na środku obrony, zagra sobie na środku obrony, po prostu wolę stawiać na młodych. A Boyla sobie dam na lewo i tyle. I tak to wygramy. Mogę jeszcze ławkę zmienić, bo są zmęczeni, ale dobra, trudno. Mamy pewne zwycięstwo. Jak już to powtarzałem wiele razy, no ale powtórzę jeszcze raz. Chociaż każdy o tym wie. W ogóle te logo, yy, ogółem loga tych zespołów, herby tych zespołów z czwartej ligi są takie fatalne. jeden jeden, no szkoda. Szkoda, że nie wygraliśmy, ale trudno. O, i mamy mecz na wyjeździe z Salford City. No byłby to idealny mecz, żeby zagrać, bo to jest drugi zespół. Pierwszy mecz z nimi przegraliśmy u siebie. Ale bez sensu, bo, bo i tak, i tak jesteśmy liderem i tak to wygramy, więc nie zagram tego spotkania. Ale o, i Crotone pewnie nie będzie tam grać, ale, ale trudno. U nas też nie będzie, ani nie będziemy go szkolić, więc niech sobie pójdzie. W trzeciej lidze pewnie bym takie spotkanie zagrał, bo byśmy nie mieli takiej przewagi, ale trudno. Teraz mi się nie chce. No, pewnie zagrałbyś lepiej niż Baker, ale nie zagrasz lepiej niż Zabaleta, więc... No więc no.
Dobra, tego sobie weźmiemy. Reszta jest raczej słaba. Tak mi się wydaje. Ta. Fatalni wręcz. Clark nie zostanie wypożyczony. Typowy bóg FIFA. A nie chcę mi się ich wystawiać na listę transferową, co każde wypożyczenie, bo to tak działa, że jak nie chce wam się wypożyczyć, to dajecie go na listę transferową i on się wam wypożyczy, ale nie chce mi się. Salford City. Zobaczymy, jak pójdzie, bo jestem ciekaw. Przy pierwszym mecz z nimi na początku sezonu jakoś przegraliśmy u siebie, to był mecz i przegraliśmy go. Nie pamiętam ile dokładnie, ale wiem, że przegraliśmy. Także zobaczymy, jak teraz nam pójdzie. Dionku sobie zagra. Na lewej tysiąc. Boyda, Boy, Boyda, Boyda sobie wstawimy. I to jest przedostatni mecz tego sezonu. Serio, jestem ciekaw. Mam nadzieję, że wygramy. zero zero. No przynajmniej nie straciliśmy bramki, także jedno czyste konto więcej. Nie było źle. Chociaż w sumie podstawowym składem powinniśmy wygrywać takie spotkania, nie? Bo to był chyba podstawowy skład, tak mi się wydaje. Nie pamiętam, co tam wystawiłem dokładnie. Ale nie, Zabaleta nie grał i Barry nie grał, ale to nie są jakieś duże straty. No może Zabaleta tak, ale Barry nie. Także myślę, że powinniśmy to wygrać. Takie spotkanie, ale no dobra, trudno. Bezpośrednio może są lepsi, Salford, bezpośrednio między nami, ale jak patrząc na całość, to, to nie są. Mają, ile tam mieli? dwadzieścia osiem chyba punktów straty, tak mi się wydaje. Także jednak, no to jest duża przepaść. Dobra, kij w ten skład, wystawiamy byle co. To samo co w poprzednim spotkaniu. I gramy ostatni mecz tego sezonu. Ogarniemy sobie statystyki. No i w sumie dzisiaj będzie taki krótszy odcinek, pewnie około piętnastu minut, pewnie nawet nie. Eee, o i Dembele jeszcze z kontuzją, trudno. Prawie jak Usman z Barcelony. Dobra, szybki trening. I zobaczymy sobie, jak nasi zawodnicy się rozwinęli, jakie mieli overale. Zobaczymy sobie w ligach, jak sobie inne zespoły poradziły. Jestem ciekaw Morecambe, które przeniosłem do Championship chyba, więc zobaczymy, jak oni sobie poradzili. A to jest zespół z czwartej ligi. Dobra, ogarniemy sobie statystyki. Najpierw zacznijmy od atrybutów. Eee, tutaj o jeden spadło tylko. I mamy Bazunu rozwinął się o dziesięć. O kurde, nie wiedziałem tego. Diunku o dziewięć, tego też nie wiedziałem, serio, bo jak ja grałem karierę, to nie pamiętam, kto się jak rozwinął. Myślałem, że nie wiem, Bazunu się o sześć rozwinął, Diunku może o pięć, a oni po prostu dziewięć, dziesięć. Ten o osiem, to też jest sporo. Doyle sześć, to akurat pamiętam, że on miał sześćdziesiąt dwa. Walker to też pamiętam, w sumie tak solidnie. O, Toney też fajnie się rozwinął. Richardson, chociaż o, Richardson liczyłem, że więcej się rozwinie, szczerze mówiąc. osiemnaście lat, sześćdziesiąt cztery, słabo jak ze szkółki.
Jak na zawodnika ze szkółki. Drummond do o trzy, też spoko. Ogbin o dwa, Lindsay. No i tutaj zawodnicy już tacy, wiecie, mniej ważni. No dobra. <clears throat> Całkiem spoko. Zobaczymy sobie statystyki. Bazunu, szesnaście spotkań, osiem czystych kont. Drummond jedno spotkanie na czyste konto. Joe Hart trzydzieści pięć spotkań, dwadzieścia pięć czystych kont. Patrzcie na to. trzydzieści dwa spotkania, dwadzieścia pięć czystych kont. A Bazunu szesnaście i osiem, czyli jednak jest ta różnica, bo tutaj siedem, siedem czystych, siedem spotkań bez czystego konta, ale w, w skali trzydziestu dwóch, a tutaj osiem spotkań bez czystego konta w skali szesnastu, więc jednak jest to duża różnica mimo wszystko między właśnie Hartem a Bazunu. A nie wiedziałem, szczerze mówiąc. Macy grałeś tak naprawdę tylko dlatego, bo nie miałeś, z, nie miałeś zmiennika. Znaczy, no tak, nie miałeś zmiennika, więc kupiliśmy Thousanda, Thousanda, jak to się odmienia? Thousand? Nieważne. Kupiliśmy go i od razu gra i ma siedem siedem notę. Ocenę ogólną. E, no, nieźle. Sandler, Adara, o, tego Adara Bioyo sobie weźmiemy raczej. E, Fernandinho siedem sześć. Kurczę, dziesięć bramek, jak na środkowego obrońcę miazga, pięć asyst jeszcze. On ma statystykę, jakby był pomocnikiem. Znaczy, nominalnie mógłby nim być, ale, ale jest obrońcą. Otamendi jak mało on chyba kontuzję miał. Tak, kontuzję miał. Harwood Bellis całkiem dużo zagrał jak na młodziaka. Właściwie tyle samo co Boyle prawie. Baker dwa spotkania, ale to jest świeży zawodnik. I Zabaleta, który od nas odchodzi. Yy, niestety. Bo nie możemy z nim kontraktu podpisać, więc, więc odchodzi od nas. Też spoko statystyki siedem pięć, Diunku siedem cztery. W sumie dobrze się pokazuje na tle Zabalety. Jakoś dużo od niego nie odstaje. Barry mało spotkań, bez kontuzji, ale mało spotkań tylko dlatego, bo on ma słabą wytrzymałość i on też od nas odchodzi, tak. Aleksander, on od razu na wypożyczenie pójdzie. Drugi Aleksander. E, o, jedno, jedno spotkanie, jedna asysta, fajnie. Dembele, patrzcie jakie statystyki, trzydzieści siedem spotkań, dwadzieścia dziewięć bramek i asyst łącznie, nieźle. Harrison, to nie nasz zawodnik, zaczynasz, ale, ale wiecie o co chodzi. Boyd też ładnie, jak na pomocnika i on nie grał wszystkich spotkań. trzydzieści cztery spotkania i dwadzieścia sześć bramek i asyst łącznie. Doyle też nieźle, jak na, jak na zawodnika, który w sumie nie jest podstawowym. Eee, Freeman. piętnaście spotkań, myślałem, że mniej grał, szczerze mówiąc. Walker tutaj też. Tego Freemana sobie sprzedamy, bo mamy Walkera, który jest prawie taki sam, taki sam overall ma, ale jest młodszy dużo. Lindsay, mm, Crooks, no to są tacy zawodnicy, wiecie, których szybko wymienimy pewnie. Nasri, słabo szczerze, jak na Nasriego, siedemdziesiąt cztery overalla, ofensywny pomocnik, słabe statystyki, jak na czwartą ligę i na Nasriego oczywiście, bo generalnie czternaście bramek, trzysta jeden, znaczy czternaście punktów jakby łącznie bramek i asyst w trzydziestu jeden spotkaniach to są dobre statystyki, no ale patrząc na to, kim jest Nasri, że przechodził do nas z podstawowego składu pewnie Anderlechtu do czwartej ligi angielskiej, to myślałem, że więcej nastrzela. Richardson, fatalnie szczerze, <laughs> sześćdziesiąt cztery overalla, ale sześćdziesiąt no to fatalnie. Ogbin jednak gorszy niż Dembele, ale no trudno, i tak ma trzynaście bramek z asysty, git. Arzani. Może u nas zostanie nawet. Roberts, Wheeler, dwadzieścia sześć, tutaj sześć. W sumie dużo zagrał, myślałem, że mniej. Samuel szesnaście spotkań, jedna bramka, no nie, zmiennik fantastyczny po prostu. Kompletne przeciwieństwo Origiego z Liverpoolu. I Toney w ogóle nie asystował, ale przynajmniej strzelał. Zawsze coś, nie? <laughs> Znaczy zawsze coś. No w sumie dzięki niemu mamy tyle bramek, dwadzieścia sześć bramek, mega dużo. Nie no, generalnie jestem zadowolony z naszych zawodników. Chociaż w sumie, no, ciężko by było nie wygrać w czwartej lidze takim, takim składem. Zobaczymy sobie jeszcze król strzelców. Znaczy króla strzelców to wiadomo, Toney, ale resztę zawodników po prostu. Mamy tutaj jeszcze Ogbina. Nisko gdzieś, ale jest. Asystenci, najlepszym asystentem jest Boyd, Dembele też wysoko, w królach strzelców też był wysoko. Eee, nieźle. Barry, Zabaleta, Nasri też tam się pojawili, no i Hart. A jak dodamy sobie Harta i Bazunu, to mamy dwadzieścia trzy czyste konta. Jeszcze jedno czyste konto miał ten, nie pamiętam jak się nazywa. Eee, to dwadzieścia trzy, trzydzieści cztery czyste konta byśmy mieli, tak? dwadzieścia trzy, tak, trzydzieści cztery czyste konta na czterdzieści sześć spotkań. Nieźle. <laughs> Nie ma, nie ma się co dziwić, że nie dało się nas pokonać. Dobra, zobaczymy sobie jeszcze tabelę innych lig. Eee, wybierz rozgrywki. Zobaczymy sobie. O nie, to nie tak. Zmień rozgrywki, to tak, bo nie wiem do końca. Nie, to trzeba wyjść i zobaczyć w inne ligi. Dobra, już ogarniam. Inne ligi. Eee, Premier League. Wygrał Tottenham, a jeszcze nie wygrał. To sobie przesymulujemy trochę, bo u nas się liga skończyła, ale nie skończyła się liga... Mm, no, w innych ligach, w sensie, wiecie. Rozumiecie.
Szybko sobie przesymulujemy. Mam nadzieję, że tutaj do tego czasu już e, zdążą zagrać wszystkie spotkania. Ominęliśmy trochę treningów, ale trudno tam. Nic takiego. Eee, czy skończyli już Premier League? Jeszcze nie, dopiero jedno spotkanie zagrali, serio? No dobra, to lecimy dalej. Nie wiem. A bo to maj jest dopiero, myślałem, że to czerwiec jest. No dobra, to wszystko jasne. Szybka symulacja do, nie wiem, do dziewiętnastego chyba nacisnąłem. I zobaczymy, zobaczymy, kto tutaj jest liderem we wszystkich ligach, top, top pięć i, i Championship i tak dalej. W lidze polskiej zobaczymy. Ale Tottenhamu się nie spodziewałem na pierwszym miejscu. No wiadomo, to jeszcze nie koniec, no ale i tak. Totki na pierwszym miejscu. Jeszcze puchar wpadnie do gabloty. Rzadkość, rzadkość. <laughs> Haha, nie ma! Nie udało się. Spurs na, pie- Spurs na drugim miejscu. No i Liverpool wygrał. Nie no. Tottenham to nie może wygrać. Oni nie mogą po prostu. Ej, a gdzie jest Manchester... Aha. <laughs> Chciałem się zapytać, gdzie jest Manchester City. No tak, zapomniałem. <laughs> To nieźle. A Leeds, bo ja ich przyniosłem tutaj. Gdzie jest Leeds United? dziewiętnaste miejsce, no przynajmniej nie ostatni. Klich sobie nie poradził. Dobra. Championship. Zobaczymy, tutaj Morecambe przyniosłem z czwartej ligi zamiast nas. I Morecambe jest ostatnie i ma dwa punkty. Masakra. Ale dostali. Minus sto dwadzieścia cztery. Siedzi o, o bramki, o bilans bramkowy. <laughs> Fatalnie. Dobra, League One. Zobaczymy, z kim się wymienimy. Z Bury, Wimbledon i Gillingham chyba. Nie wiem, czy Southend jeszcze. A Championship jeszcze zobaczę, kto tam spadł. Dokładnie. Oprócz Morecambe, Barnsley, Luton, no to klasycznie, ale Hull City jak nisko. Dobra, lecimy zobaczyć dalsze ligi. Ligę, Ligę E właściwie, przepraszam. P S G, jeden remis. No ale to jeszcze nie dokończyli. No ale dobra, P S G i tak wygra. Dobra, dalej. Na drugiej ligi francuskiej nie chcę. To jest druga liga hiszpańska, dobra. Santander. siedem spotkań. Real Madryt wygra, Barcelona będzie druga, a dalej to tam nieważne w sumie. Szkoda Barcelony, bo jak wiadomo, jestem fanem Barcelony. Majorka sobie super poradziła, trzy punkty. Nie wiem, poradzili sobie tak fatalnie jak Morecambe. Tylko że różnica jest taka, że Majorka jest jednak trochę silniejszym zespołem niż Morecambe. A Liga Hiszpańska jest też słabsza niż, niż angielska. Bundesliga, dobra. Bayern, klasycznie Bayern. E, ale też jeszcze nie skończyli, dwa spotkania jeszcze, no ale lidera mają już pewnego. P K O Ekstraklasa. E, a gdzie jest ta mistrzowska? No ale... E, czemu nie pokazuję? Dobra, nieważne, ale Legia jest pierwsza w, Wiadomo w czym, wiecie w czym, no. Dobra, seria w tej pierwszej rundzie. O, Inter! Ale to jeszcze jedno spotkanie jest. Dobra, ciekawe kto wygra. Nie chcę mi się już tego sprawdzać, ale no tutaj się wiadomo toczą, toczą, co się toczy. No nie wiem, co się toczy, nieważne. <laughs> Toczą się losy o lidera. Dobra. Ogarnę tych juniorów i będziemy kończyć sobie ten sezon yy, i ten odcinek. Yy, no a ja znajdę sobie może jeszcze jakichś zawodników, których będziemy chcieli, których będę chciał kupić. Jeżeli macie kogoś jakby do zaproponowania, to piszcie w komentarzach jakiegoś zawodnika i co wzmocnić w ogóle. Pewnie postawię na mm, jakiegoś pomocnika, ściągnę na pewno kogoś, a tak to nie wiem. Yy, także no co, jeżeli chcecie więcej Manchester City na moim kanale tej serii, to zostawcie łapkę w górę, yy, subskrypcję, a ja żegnam się z wami, siema.